Witajcie w kolejnym odcinku Ciekawostnika serii Ale Historia. Dziś wskakujemy do wehikułu czasu i przenosimy się do epoki pełnej zamków, rycerzy i dziwnych zwyczajów. Średniowiecze to czas wielkich zmian, wynalazków i epickich bitew. Nazwano je mrocznymi wiekami, ale czy rzeczywiście było tam tak ponuro? No cóż, jeśli nie przepadacie za błotem i brakiem internetu, to mogło być trochę ciężko. Podczas tej podróży odkryjemy, czy średniowiecze naprawdę było ciemne, jak działał feudalizm, czyli mniej więcej kto kim rządził i co trzeba było zrobić, aby zostać rycerzem. No i oczywiście jak wyglądało życie chłopów, bo to też jest ciekawe, i jakie kary spotkały tych, którzy byli niegrzeczni. No dobra, no to zaczynamy. Dlaczego średniowiecze często jest nazywane mrocznym? No, nazwa średniowiecze pochodzi z łaciny i to brzmi między innymi to jakoś tak medium aevum i znaczy dosłownie środkowe wieki. To czas między klasyczną, starożytną Grecją i Rzymem, a inną jeszcze taką epoką, która się nazywała renesansem. I średniowiecze trwało około dziesięciu wieków. Datę często jako początek średniowiecza wskazywano rok czterysta siedemdziesiąty szósty naszej ery, bo w tym roku nastąpił upadek Cesarstwa Zachodniorzymskiego. Zostało ono w całości przejęte przez plemiona germańskie, a Cesarstwo Wschodniorzymskie istniało nadal i nazywało się Bizancjum, a jego stolicą był Konstantynopol i w średniowieczu było to jedno z najpiękniejszych i w ogóle największych miast świata. W średniowiecznej Europie powoli, lecz tak pewnie, tworzyły się bardzo duże królestwa i rozwijał się handel i rosła liczba ludności, a Kościół katolicki no, też ogromnie się wzbogacił i zdobył bardzo dużą władzę. Dlatego też w średniowieczu budowano tak wiele katedr, kościołów, no i klasztorów. A klasztory tak naprawdę no, stawały się takimi miejscami, w których no, dużo studiowano i rozmyślano. Dlaczego jednak mówi się czasem o wiekach ciemnych albo o mrokach średniowiecza? No, to określenie pochodzi z okresu po średniowieczu, czyli z renesansu, bo wtedy ludzie chętnie sięgali po rzeczy właśnie ze starożytności. A no, to, co znajdowało się między starożytnością a renesansem, uważano za jakieś takie mroczne, niefajne i w ogóle. Ale jest to w sumie opinia ludzi renesansu, a o początkach w sumie średniowiecza niewiele wiemy, więc no, Tutaj trzeba być troszeczkę sceptycznym, bo może nie było wtedy internetu, ani lodówek, ani pizzy na dowóz, ale za to w tej epoce wymyślono na przykład okulary, zegary mechaniczne i też pierwsze uniwersytety. Tak, dobrze słyszeliście. Już wtedy ludzie się uczyli. I tylko no, zamiast, wiecie, książek na przykład na iPadzie mieli grube księgi. No i niektóre nawet były no, dosyć drogie, bo wiecie, kiedyś książki nie były tak łatwo dostępne i można było za jedną książkę kupić całą wieś, ogromne płacie ziemi za taki stos kartek. Także czy te wieki były dziwne? Tak. Czy były ciemne? No, może nie do końca. A jak wyglądała ta sytuacja z rządzeniem? O co chodzi z tym feudalizmem? No, bo tak się nazywał ten system, który wtedy panował. W średniowieczu król był właścicielem całej ziemi. Nie miał w sumie rzecz jasna sam wszystkiego tam doglądać i, i, i sprawdzać, dlatego też nadawał kawałki ziemi, czyli tak zwane lenno, swoim szlachcicom, którzy wtedy stawali się jego lennikami, czyli wasalami. Oczywiście w zamian król, no, czyli pan lenny, czegoś oczekiwał, no nie dostawał się tak ziemi po prostu o tak. No, chciał, żeby na przykład lennicy bili się w jego imieniu, a także żeby dostarczyli no, wojsku żołnierzy. Niektórzy wasale służyli też na królewskim dworze, wspierając króla radą i czynem, no, czyli na przykład byli takimi doradcami w radach królewskich. Kiedy król mianował kogoś swoim wasalem, to też wydawano taką wystawną ucztę. I szlachcic wtedy musiał przyklęknąć i powiedzieć: o panie, staję się teraz twoim człowiekiem. No, czy jakoś tak. No, chodziło o to, żeby po prostu podkreślić, że od teraz będę ci służył, drogi król. Najważniejsi szlachcice dostawali też no, takie większe kawałki ziemi i również oni dzielili potem tą ziemię między swoich rycerzy i takich niższych szlachciców. I ci z kolei stawali się wasalami właśnie tego bogatszego szlachcica, tego lennika króla. No i tak dalej, i tak dalej, aż do samego dołu, gdzie dzielono, dzielono i przekazywano coraz to mniejsze kawałki. I tak ten system lenny wyglądał. A jak się domyślacie, to na samym dole byli chłopi, którzy w sumie stanowili w tym systemie dziewięćdziesiąt procent ludności, ale nie mieli w sumie prawie żadnych praw. No właśnie, a od roku mniej więcej tysiącletniego lennicy płacili podatki i zamiast y, właśnie dostarczyć żołnierzy, to po prostu płacili daniny. I z tych pieniędzy dopiero król opłacał takie zawodowe wojsko albo wynajmował sobie armię, no na przykład z innego kraju. Lennik i jego wasale w sumie mieli bardzo fajne życie, bo mieli w sumie pieniądze i mieli ziemię, a niektórzy no, nie stawali się tak potężni i po prostu musieli pracować w polu jak ten chłop.
Więc jeśli mamy sobie jakoś wyobrazić ten feudalizm, to po tym wszystkim możecie sobie wyobrazić taką wielką piramidę, ale nie taką egipską, tylko taką zwykłą, taką trójkątną i na górze był król, a pod nim byli książęta, baronowie i coraz mniejsi, mniejsi władcy, rycerze, a na samym dole właśnie ci biedni chłopi. I teraz tak, jak zostać chłopem? Normalnie, po prostu się rodziłeś chłopem i byłeś chłopem, ale jak zostać rycerzem? O, to jest pytanie. Marzyliście kiedyś o tym, żeby być rycerzem? No ja chyba kiedyś tak. No to uważajcie, bo to nie była taka prosta droga, bo rycerzem się tak nie zostawało z dnia na dzień. Można było się szkolić w tym kierunku, pod warunkiem, że się też pochodziło ze szlachetnej takiej rodziny, a nie tam, wiecie, nie wiem, chłop sobie nie mógł tak pomyśleć, o, od dzisiaj będę rycerzem. Nie, tylko tacy dobrze urodzeni chłopcy mogli tak w wieku mniej więcej sześciu siedmiu lat stać się paziem i pójść na służbę do rycerza. No i tam się uczyli dobrych manier i też pomagali rycerzowi. I to był też okres, w którym to chodzili do, do szkoły i mieli dużo dodatkowych takich lekcji jak jazda konna i techniki walki. I jeśli dobrze im szło, to mogli w końcu, kończąc te trzynaście czternaście lat, zostać giermkiem. No i do jego zadań należało już pilnowanie konia, broni, zbroi i wszystkich rzeczy osobistych rycerza, a także pomaganie mu w zakładaniu tej zbroi, bo to były nie lada puzzle trzy D. No i niekiedy też musiał taki giermek wraz z rycerzem ruszyć do boju i pokazać, że na polu bitwy też sobie tam umie poradzić. A kiedy taki giermek kończył dwadzieścia lat, mniej więcej, to mógł zostać już takim rycerzem, mógł być pasowanym na rycerza i była to wielka ceremonia, podczas której przyrzekało się wierność swojemu panu. No, trzeba było też poza tym kupić sobie zbroję, konia i broń. Całe wyposażenie i no nie było, nie wiem, Allegro, gdzie można było to sobie kupić. To naprawdę no, trzeba było się też nakombinować, ale z drugiej strony nie każdy mógł sobie pozwolić na kupno konia, bo żeby kupić całe wyposażenie, takie rycerskie, trzeba było wydać dziesięciokrotność rocznego wynagrodzenia, na przykład takiego łucznika, który był w armii królewskiej. Więc rycerze najczęściej pochodzili z najbardziej takich zamożnych rodów i dysponowali dużymi pieniędzmi, bo inaczej mogli tylko i wyłącznie pomarzyć o byciu rycerzem. Jak ktoś był biednym rycerzem, to często chodził pieszo. No i tyle. A jak to było z chłopami? Właśnie, mówiłem, że żeby zostać chłopem, wystarczyło się urodzić chłopem, bo <laughs> tak to mniej więcej wyglądało. dziewięćdziesiąt procent ludzi w średniowieczu to chłopi i pracowali oni na polu pana lennego, dosłownie niczego nie posiadając. Ich ziemia, bydło, ubrania, jedzenie, a nawet ich ciała stanowiły własność pana lennego, dlatego nazywano ich poddanymi albo plebsem.
No cóż, życie chłopa nie było lekkie, no nie mieli też wolnych sobót, to nie. Po prostu non-stop pracowali. Jedyne wolne dni to były hmm, święta kościelne, ale było ich całkiem sporo w średniowieczu, więc może do końca nie było aż tak źle. Chociaż to życie chłopa nie było usłane różami. Razem z żoną i dziećmi chłopi no, pracowali od świtu do późnego wieczora na polu u swojego pana lennego i wszystko, co tam rosło, należało właśnie do tego pana. A w zamian za ciężką pracę chłop dostawał od tego pana lennego ochronę i mały kawałeczek ziemi. No, mógł tam uprawiać na nim warzywa, żeby jego rodzina miała co jeść. I też być może hodował też kilka kur, albo prosiaka, albo kozę. A jeśli miał owce, to mógł też na przykład na wiosnę strzyc taką owcę i mieć wełnę, za którą mógł otrzymać jakieś pieniądze. Kiedy chłop chciał natomiast zmielić na przykład zboże albo wytłoczyć sobie z winogron sok, musiał udać się do swojego pana, bo ten jako jedyny posiadał młyn, czy też prasę do winogron i trzeba było też płacić częścią tej mąki albo wina, które sobie z tych winogron wycisnął ten chłop, no swojemu panu. Więc nawet jak chciano sobie upiec chleb, to chłop też musiał płacić za korzystanie z pieca należącego do pana. Więc yy, z każdej strony było pod górkę. I poza tym chłop miał też obowiązek oddawania dziesięciny, czyli takiej dziesiątej części tego, co zarobił. I oddawał to kościołowi. Więc dziesiąta część, na przykład zbiorów, albo drewna na opał, jajek, mąki, czegokolwiek. I te dobra były gromadzone w takich specjalnych spichlerzach, takich magazynach i dużą ich część przeznaczono na karmienie biednych, no i taką pomoc charytatywną. Ale mimo to dzięki temu Kościół stał się bardzo, bardzo bogatą instytucją. Ach, a czy można było zostać wolnym chłopem? Wolnym człowiekiem? No owszem, ale no, trzeba było jednak mieć bardzo, bardzo dużo oszczędności, co w większości przypadków się jednak nie udawało, no bo chłop nie miał niczego i też nie miał za bardzo gdzie zarobić. Więc no, jedyną opcją było poślubienie kogoś wolnego. A jak wyglądał system kar w średniowieczu? Oj, bardzo kreatywnie. Zdziwilibyście się, jakie rzeczy wymyślali ludzie, którzy sądzili na przykład chłopów, bo głównie chłopi byli sądzeni, no chociaż szlachcice też, ale to było rzadkością. Więc najlepiej by trzeba było być grzecznym, bo inaczej było no dosyć ciekawie. Kiedy na przykład w średniowieczu zrobiło się coś niewłaściwego i to na przykład, nie wiem, tam coś się ukradło albo sprzeciwiło się swojemu panu, to ten pan, ten pan lenny musiał wymyślić karę. I niektórzy mieli straszne pomysły i przy odrobinie szczęścia kończyło się na chłoście, chociaż mogło się oznaczać też na przykład zakuwanie człowieka w takie drewniane urządzenie, takie dyby, takie dwie dechy, w których były trzy otwory i dwa na ręce i jeden taki większy na głowę, w którym trzeba było stać przez wiele dni. No a do gorszych kar należało na przykład przywiązanie do konia i wleczenie po ziemi. I tam można było już łatwiej stracić życie.
Niekiedy też w trakcie przesłuchiwania stosowano sąd Boży, czyli tak zwane ordalia. Było to takie wystawienie na próbę w celu ustalenia, czy człowiek jest winny, czy też nie. I często podczas przesłuchań stosowano też dużo przemocy i było to czasem o wiele gorsze niż sama kara. Była tak zwana próba ognia, która oznaczała to, że trzeba było przejść na przykład po rozpalonych węglach albo wziąć do ręki coś bardzo gorącego, na przykład jakiś rozżarzony pręt. I jeśli rany źle ci się goiły, to taki człowiek był winny od razu. Czasem też no, zanurzano go w gorącej wodzie, ale takiej bardzo gorącej. No a czymś mniej okrutnym była na przykład próba krzyża, która polegała na tym, że należało jak najdłużej stać z uniesionymi rękoma. I ten, kto jako pierwszy opuścił ręce, zgadnijcie, tak, ten był winnym. Och, czasami też organizowano pojedynki i no, zwycięzca miał po swojej stronie Boga, więc był niewinny. Bo wiadomo, przecież Bóg by nie kibicował temu, kto, nie wiem, jest zły. No więc tak to mniej więcej wyglądało. Była też próba wody i była ona powszechnie stosowana w celu sprawdzenia, czy ktoś jest na przykład czarownicą. Bo wiadomo, że czarownice unosiły się przecież na wodzie, więc jak ktoś był niewinny, no to się topił. Więc hmm, nawet jeżeli ktoś ci udowodnił, że jesteś niewinny, no to już nie żyłeś. A jeżeli udało ci się jakimś cudem dopłynąć do brzegu, czyli udało ci się, możesz po tej wodzie się jakoś tam unosić, na tej wodzie się unosić, więc jesteś winien. Więc co? Trzeba cię spalić na stosie. Więc kary w średniowieczu to jednak nie były przelewki, ale czasem można było mieć yy, nawet dużo szczęścia, bo w ramach kary można było też na przykład udać się na pielgrzymkę, by okazać żal za swoje grzechy. Także hmm, trzeba było mieć trochę szczęścia, bo inaczej można było łatwo zginąć, a o przewinienie nie było wcale tak trudno, bo można było dostać na przykład karę za grę w piłkę nożną. Tak, dokładnie. W sensie to nie była piłka nożna taka, jaką znamy, ale jeżeli się odbijało taki balon okrągły, to uznawano to za przeszkadzanie innym i można było no, dostać karę. Albo na przykład za to, że zbierało się chrust w lesie swojego pana. Albo na przykład upolowało się jakieś zwierzę, na przykład królika, albo nie daj Boże jelenia. To już wtedy się naprawdę traciło życie za taki występek. Więc życie w średniowieczu to nie przelewki. Podsumowując, średniowiecze to czas rycerzy, zamków, chłopów i bardzo dziwnych kar. Czy było to mroczne? Czasami. Czy było ciekawie? O, zdecydowanie. Czy chciałbym mieszkać w średniowieczu? Oj, nigdy w życiu. To yy, naprawdę jak granie w grę na ultra ciężkich ustawieniach na poziomie hard, gdzie nie masz w ogóle żadnej pomocy znikąd i wszystko chcecie yy, zabić. Także mm, Dobrze, że mamy teraz takie czasy, jakie mamy. To już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się ten odcinek podobał. Jeśli tak, to polecajcie Ciekawostnika innym. Pamiętajcie, że dzięki Wam, dzięki patronom ten podcast się rozwija i powstają dzięki Wam kolejne odcinki. Dziękujemy Wam bardzo, bardzo, bardzo z naszego dużego serduszka, czy małego serduszka. Ja mam to duże, Marta ma mniejsze chyba. Ale dziękujemy Wam bardzo za to, że nas wspieracie. I co? I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Jak działa mózg i dlaczego lata ptak? Jak wyglądał dinozaurów świat? Zagadki kosmosu poznaj razem z nami. Bryluj na lekcji super pomysłami. Nieskończona ciekawość jak liczba pi. Słuchaj nas i nic się już nie zdziwi. Ciekawostnik podcast pełen informacji, w którym nie brak dźwięku i gracji. Chcesz ma do powiedzenia, u nas może pogadać bez zbędnego biadolenia. Eksperymenty, teorie, doświadczenia. Ciekawostki, gdzie nauka jest do zrozumienia. Co robił T-Rex i dlaczego miał krótkie ręce? Czy Kopernik coś dostał za swe teorii w podzięce? Jak Maria Curie dokonała wielkiego odkrycia? Co Einstein stworzył za swojego życia? Ilu było jeszcze niezwykłych naukowców? Ile gwiazd i potężnych wahadłowców? Ciekawostnik odpowie na wszystkie pytania. Nie ma dla nas niewykonalnego zadania. Wszystko jest możliwe, kiedy wiedzę masz. Chodź i razem z nami podbij cały świat.